Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj wracamy do trzech odznak. A na jakim pojeździe? Na atomowym Centurionie. Tak jest, Atomic Centurion. Jeden z moich najlepszych czołgów średni. Ogólnie dla mnie chyba jeden z najlepszych czołgów średnich w grze. Dlaczego? Ano dlatego, że tak, mamy świetną wieżę, to jest raz. Kolejna rzecz, bardzo dobre opuszczanie działa, to jest dwa. Kadłub również potrafi odbić i powiem Wam, że to jest taki czołg uniwersalny. Okej, ktoś może powiedzieć, na przykład jest bardzo dobrym czołgiem średnim STA2, zgadza się, jest naprawdę świetny, ale tym pojazdem akurat sprawdzimy się praktycznie na każdej mapie, czy to jest mapa otwarta, czy to jest mapa z pagórkami, czy miejska, a STA2 bardzo musimy uważać na pancerz, z tego względu, że za wiele go nie mamy. Kolejnym pojazdem, który mógłby dzierżyć miano jednym z najlepszych pojazdów średnich na 8. poziomie oczywiście rozmawiamy, może być King Dragon. Tak jest, ale na przykład King Dragonem tutaj już na opuszczanie działa nie pogralibyśmy sobie zbyt komfortowo, z tego względu, że jednak przy tej mapie, przy tych pagóreczkach King Dragon nie pozwoliłby nam opuścić tak dobrze działa, jak to zrobi Atomic Centurion. Dodatkowo mamy jeszcze bardzo twardą wieżę, jeśli chodzi o pojazdy 8. poziomu, bo z przodu na wieży mamy aż, słuchajcie, ponad 200, tak więc nawet 254, tak więc słuchajcie, jest naprawdę wieża bardzo dobrze opancerzona, jeśli chodzi o front. Boki 89, tutaj również nie możemy narzekać, ale to nie jest aż tak istotne, gdzie nasze działo, prowadzenie ognia, jeśli chodzi o Atomic Centuriona, jest najlepsze. Do tej pory było najlepsze, z tego względu, że doskonale wiecie, wszedł nam Paladyn, czyli Carnarvon Action 10 i ten pojazd teraz dzierży fotel lidera z pojazdem o najlepszym DPM-ie, czyli uszkodzeń na minutę. Tak jest, do tej pory był to właśnie ten oto pojazd, czyli Atomic Centurion. Słuchajcie, mimo to tym pojazdem odnajdziemy się na każdej mapie, tak więc ja postanowiłem go uhonorować, wbijając 3 odznaki biegłości. Powiem Wam tak, nie było łatwo, z tego względu, że naprawdę musimy robić dość sporo, jeśli chodzi o 8. tier czołgu średniego na tym akurat poziomie, ale gra tym pojazdem naprawdę jest niesamowicie przyjemna. Mamy, tak jak wspomniałem, fajne opuszczanie działa, Dość szybki przeładunek, uszkodzenia mamy 230 na strzał, jest to działo 83 i z groszem milimetrów, także nie mamy 90, tak jak choćby nawet właśnie STA 2, aczkolwiek ten pojazd niestety ma losowanie do dziesiątek. Tyle, że na dziesiątkach on również sobie fajnie radzi. Mówię, tutaj pancerz wieży jest naprawdę dość fajny. Było tak, że słuchajcie, ten pojazd jak wszedł do gry, on miał lepiej opancerzoną wieżę niż Centurion Action 10, czyli czołg średni 10 poziomu, słuchajcie, tak jest. Również Primo Victoria miała lepszą wieżę, jeśli chodzi o pancerz, niż właśnie dziesiątka. Tak więc ja postanowiłem wbić 3 odznaki biegłości na tym pojeździe. Doskonale wiecie, na Primo Victorii również wbiłem 3 odznaki biegłości. Został jeszcze mi Huntsman, czyli kolejny met 8 poziomu nacji brytyjskiej, czołg premium oczywiście, a później po prostu zobaczymy, czym się zajmę. I szczerze Wam powiem, ta bitwa była przegrana, można powiedzieć, od samego początku. Słuchajcie, po pierwsze, dwie artylerie, które naparzały praktycznie non-stop w moją stronę. To jest jeden problem. Kolejny problem, nie mam tutaj, zobaczcie, za wiele dziewiątek. Losowanie dla tych kilku dziewiątek, które były na topce, można powiedzieć, losowanie idealne, ale niestety część moich lemmingów pojechała na drugą stronę. Ale jest jedna bardzo istotna również rzecz w tej bitwie. Zobaczcie, my nie mamy ani jednej niszczarki, oni mają trzy i to trzy, można powiedzieć, jedne z lepszych na tak otwarte mapy. UDES, Stridsvagn S1 i AMX CDA 105. Tych niszczarek było 5, T30 i jeszcze jedna francuska niszczarka 8 poziomu drzewkowa. Tak więc zostały 3, ale 3 ogarnięte, słuchajcie, bo tu naprawdę te pojazdy będzie po pierwsze bardzo ciężko wykryć, my już nie mamy czołgu lekkiego, ale oni również nie mają, tak więc nie ma zbytnio komu świecić, tylko że zależy, jak ci goście zagrają. Patrząc na drugą flankę mapy, słuchajcie, no ciężko widzę tamtym pojazdom jest cokolwiek ruszyć, z tego względu, że prawdopodobnie te niszczarki stoją na kampie i doskonale wiecie, gdzie kampią, przy moście, tam jest ta góreczka i prawdopodobnie tam się uwaliły i sobie po prostu czekają na te pojazdy, które próbują podjechać. Co do parametrów pojazdu, przypomnę tylko, tutaj naprawdę mamy bardzo fajną penetrację, choćby nawet 226 na pocisku podstawowym, na pocisku APCR, czyli tym premium o wyższej penetracji mamy 258, uszkodzenia 230, czas celowania 2 i 3, celność 0,35. Tak więc parametry bardzo fajne. Co do mobilności atomika, 50 km na godzinę. Jeśli chodzi zaś o współczynnik koni na tonę, mamy prawie 17 koni na tonę.
Tak więc myślę, że to są dość dobre parametry. Pojazd posiada bonus do zarabiania 65%, a do zdobywanego expa mamy 15%, tak więc tutaj też nie ma tragedii. Co dodatkowo można powiedzieć o tym pojeździe? Cena tego pojazdu standardowa, ona była chyba około 9000. Mogliśmy go nabyć, były takie okazje nawet i chyba za połowę ceny. Czy warto? Na pewno warto. Słuchajcie, jest to dla mnie jeden z lepszych, a w sumie chyba najlepszy czołg średni na 8. poziomie z losowaniem do dziesiątek. No tutaj nie możemy oczywiście porównywać go z STA 2, z tego względu, że STA 2 ma losowanie do dziewiątek. Bitwa zrobiła nam się troszeczkę wyrównana, jest 8-9 dla drużyny przeciwnej. My mamy tutaj jednego zbłąkanego AMX-a. Tak więc bardzo dobrze, że się wróciłem. I teraz wielu z Was pyta, hincul, co robić, żeby wbić te odznaki? Bo ktoś na przykład ma jedną i nie może wbić drugiej, czy odwrotnie, że na przykład ktoś ma dwie i nie może wbić trzeciej. Słuchajcie, taki prawdziwszy złoty środek to jest to, aby nie zginąć szybko. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, jeżeli będziemy długo żyli w bitwie, będziemy mogli grać i będziemy mogli robić jak najwięcej. To jest chyba taka najbardziej podstawowa zasada. Jeśli już postanowicie wbijać jakiekolwiek odznaki biegłości na pojazdach, to to jest najważniejsze. Musimy robić jak najwięcej, a żeby to robić, no to musimy oczywiście istnieć w tej bitwie, bo jeżeli wyjedziemy na wariata, aczkolwiek mi się również tak zdarza, na samym początku gdzieś wyjadę, niby tam przeciwnika ma nie być, a jest ich pełno, momentalnie zginę i wtedy oczywiście te procenty idą w dół, ale zawsze starajcie się grać i robić jak najwięcej i po prostu starajcie się zachować punktów wytrzymałości właśnie jak najwięcej, no bo później naprawdę to spłaca się i o wiele łatwiej jest Wam wbijać te odznaki biegłości. Dla niektórych może być to naprawdę nieosiągalne, jeżeli ktoś gra sobie tylko od wielkiego dzwonu, można powiedzieć gra, tak jak w większości mówi, dla przyjemności, go to w ogóle nie interesuje. Ja to doskonale rozumiem, nie ma ani jakiejś tam presji, ani jakiegoś nacisku, żeby ktokolwiek wbijał coś takiego. Dla mnie ja tylko to tylko i wyłącznie robię z tego względu, żeby mieć jakiś cel, jakieś wyzwanie, no bo słuchajcie, grając non-stop randomy, nic takiego nie mamy w porównaniu patrząc na choćby nawet rozgrywki na PC-cie, gdzie czy tych turniejów jest więcej, czy jakieś klanówki, czy jakieś twierdze, czy cokolwiek, jest na pewno o wiele bardziej to wszystko rozbudowane niż na konsoli. No to ja postanowiłem sobie na tych pojazdach, które bardzo lubię i które mi naprawdę odpowiadają, powbijać sobie 3 odznaki biegłości, czyli wymarkować te pojazdy. A słuchajcie, również są takie przypadki, gdzie przykładowo ktoś chce mieć na dziesiątce 3 odznaki biegłości, sam tego nie potrafi zrobić, no to szuka jakiegoś lepszego gracza, a wiem, że tacy gracze również istnieją.
Płaci temu graczowi pieniądze, no i ten ktoś wbija mu 3 odznaki biegłości na dziesiątce. Ale to jest takie, można powiedzieć, tylko i wyłącznie oszukiwanie samego siebie. Jeżeli ty nie potrafisz tego zrobić, no to po prostu rób tyle, na ile cię stać i to wszystko. Wcale nie musisz nie wiadomo jak błyszczeć, że masz 3 odznaki biegłości, a później w bitwie robisz to, co robisz. No to wszystko. To jest takie, można powiedzieć, oszukanie siebie. No ale słuchajcie, każdy ma wybór, każdy kombinuje jak może. Tak więc słuchajcie, no takie przypadki również są. Dla mnie to jest czasami zastanawiające, bo jeżeli ja nie potrafię sam tego zrobić, no to albo daję sobie z tym spokój, albo staram się zmienić coś, żeby to w końcu zrobić, a jeśli nie wychodzi mi, po prostu odpuszczam, daję sobie jakiś czas, a później z powrotem po jakimś czasie mogę zawsze do tego wrócić i znowu postarać się to zrobić. Z wieloma pojazdami na przykład tak miałem, gdzie no nie szło mi albo nie dawałem rady, zostawiałem pojazd, później wracałem i udawało się. Choćby nawet było tak właśnie z AMX-em 50B, gdzie również ten pojazd wymarkowałem i już niedługo go zobaczycie właśnie w odcinku z 3 odznakami biegłości. Wracając do bitwy, słuchajcie, myślę, że wynik już mi spokojnie wystarczy. 4100 mamy uszkodzeń, plus do tego 1500 asyst. Oczywiście ten wynik nam się łączy. Jeśli wbijacie 3 odznaki biegłości, czy tam dwie, czy jedną, zawsze te uszkodzenia łączą Wam się z asystami i wtedy ogólny wynik Wam spokojnie pozwala na osiągnięcie jakiegoś tam celu. Zależy na jakim pojeździe, ile procent musimy po prostu wbić, tak? No i tu sytuacja jest, no mówię, dość niebezpieczna. Zostały dwie niszczarki, plus dodatkowo jeszcze została arta. Słuchajcie, ja zostałem z T10. Gościu, nie wiem, niby coś tam ogarnia, jak jeszcze tak <laughs> długo żyje. Stoi przy naszej bazie, czeka. Tylko że problem może być w tym, po prostu te niszczarki będą miały zdecydowanie lepszego spota. Jeśli grają na siatkach i na lornetach, a prawdopodobnie tak jest, no to naprawdę będziemy mieli bardzo trudno wykryć te pojazdy, bo patrząc na choćby nawet na Atomika, słuchajcie, te gabaryty są bardzo wysokie jak na czołg średni. Jest pojazdem no sporym, nie oszukujmy się, można by było go porównać do niektórych czołgów ciężkich. T10 również radziecki pojazd nie ma dobrego <laughs> zasięgu spotowania, tak więc słuchajcie, jesteśmy już w tym momencie troszeczkę na pozycji przegranej. Gdyby to była mapa może trochę inna, no to tu mielibyśmy jakiekolwiek jeszcze szanse. Ja jestem na ogryzku, jest dodatkowo jeszcze artyleria, wystarczy, że te niszczarki nas wyświecą, no i wtedy może być tak przysłowiowa, powiem, blada dupa. Akurat w tym momencie, słuchajcie, zrobiliśmy jeden błąd podstawowy, można powiedzieć błąd.
Razem z tą T10, ona też już za wiele punktów wytrzymałości nie posiada. Słuchajcie, zjedziemy obaj na dół. To był błąd, bo nawet jeśli ja bym sam zjechał, może akurat udałoby mi się wyświecić ten pojazd i ten drugi, który gdzieś tam by stał dalej, miałby akurat może bicie. Aczkolwiek no, byłoby naprawdę bardzo trudno te dwie niszczarki akurat wyświecić. Tak więc i tak, i tak jesteśmy na <laughs> przegranej pozycji. No i zobaczcie, tu akurat ja już dostałem spota. Nie mam bladego pojęcia, gdzie są te niszczarki. I je wykryć nawet czołgowi lekkiemu prawdopodobnie byłoby ciężko, z tego względu, że jeśli gościu stoi, nie ruszy ani chwili dubska, włączona jest siatka, lorneta i do widzenia. Dodatkowo jeszcze mają wsparcie z nieba, artyleria tylko czeka na dobry przestrzał. No i zaraz będzie po bitwie. No niestety. Tak to właśnie się <laughs> kończy, jak gramy ze snajperami w krzakach. Ta T10 również, słuchajcie, ona już, można powiedzieć, odlicza sekundy do zakończenia bitwy. No tu te niszczarki prawdopodobnie zagrały chyba najlepszą bitwę, jeśli chodzi o drużynę przeciwną. No i dobra. Jeden pewnie stoi po jednej stronie, drugi stoi po drugiej stronie. Gościu jest w ogniu krzyżowym, jeszcze arta zaraz pewnie z góry przyrżnie. No i tyle. Słuchajcie, w każdym razie koniec bitwy. Wynik spokojnie wystarczy już na trzecią odznakę biegłości. Nie miałem tam wiele do zrobienia, tak więc przy tym wyniku bez problemu jesteśmy w stanie wbić tą trzecią odznakę. Nie wiem, ile punktów wytrzymałości akurat te dwie niszczarki mają, ale jeśli może za tą stodołą by się gdzieś tam ukrył i czekał, aż one wyjadą, a nie odwrotnie, no to może jeszcze coś tam by było. Aha, no właśnie, już się nabył. Stridswagen jest po lewej, a Francuz jest po prawej. No i zaraz pewnie arta przyrżnie z odłamków i będzie po wszystkim, słuchajcie. No, jedzie Francuz, tak jest. Dobra. <laughs> Takie to były zawody, słuchajcie. W każdym razie wynik osiągnięty, rezultat przybliża nas do trzeciej odznaki biegłości. No i Centurion atomowy został uhonorowany trzecią odznaką biegłości. Oczywiście ja Wam dziękuję za uwagę i trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!